To już druga edycja konkursu Young Talents for Biedronka, konkursu, który pozwala poznać kulisy branży retail, który pozwala stawiać czoło realnym biedronkowym wyzwaniom.
Bardzo mi się podoba. Myślę, że jest super atmosfera, że można poznać fajnych ludzi, zaangażowanych, pełnych tak naprawdę pasji, energii, motywacji do tego, co robią.
Uczestnicy bardzo zaangażowali się w case study. Widać, że zrobili duży research na temat tego, czym się będą zajmować. Widać, że są zaangażowani. Zaimponowała mi ich wiedza na temat Biedronki.
Jako że jestem studentem kierunku ekonomicznego, często zmagam się z różnymi case'ami biznesowymi. Dlatego było to dla mnie świetną okazją, żeby móc pracować tym razem na case'ie, który ma realne zastosowanie i na realnych problemach.
Jako fundacja Our Future Foundation staramy się pomagać odnaleźć się młodym ludziom na rynku pracy, a konkurs Young Talents for Biedronka jest to świetna okazja do tego, aby poznać od środka branżę retail, która może oferować wiele niebanalnych, a niezwykle rozwojowych ścieżek kariery.
Dostałem zaproszenie do drugiej edycji Young Talents. Bardzo lubię pracować z młodymi ludźmi, bardzo lubię pracować z młodymi studentami, dzielić się wiedzą, dzielić się doświadczeniem. Oni mają zawsze bardzo dużo ciekawych pytań, a te pytania otwierają zupełnie inne możliwości, z których ja też czerpię do swojego rozwoju. Dla mnie to jest bardzo ważne i bardzo istotne.
Nowością w tegorocznej edycji konkursu Young Talents for Biedronka jest możliwość wyjazdu dla uczestników bootcampu do naszej fabryki zup Biedronka w Parzniewie oraz do centrum dystrybucyjnego. Uczestnicy będą mogli zobaczyć, jak wygląda proces tworzenia zupy, które potem trafiają do sieci sklepów Biedronka, oraz jak wygląda cały proces logistyczny w jednym z naszych centrów.
Program Young Talents for Biedronka jest świetnym uzupełnieniem naszej oferty kampusowej, bo oprócz takich klasycznych programów talentowych jak Management Trainee i Akcja Operacja oraz Owocnych Wakacji, mamy w końcu taki program, w którym mogą wziąć udział osoby, które nie chcą się angażować jakoś czasowo, ale chcą się podzielić swoją perspektywą, swoim talentem i takim świeżym spojrzeniem na branżę retail.